Lidia, czym są dla Ciebie Światowe Dni Młodzieży?
Dla mnie Światowe Dni Młodzieży są okazją do spotkania z ludźmi z różnych kultur, z różnych miejsc i taką świetną okazją do budowania relacji z innymi ludźmi, do uczenia się o tym, jak różnice mogą nas budować i czego mogą nas nauczyć, co mogą wnieść do naszego życia już w domu, w Polsce. Więc tak, to jest taka okazja do spotkania i do uczenia się, tworzenia relacji z innymi ludźmi.
Czy to są Twoje pierwsze Światowe Dni Młodzieży?
Pierwsze przeżyte w całości na miejscu. W 2016 roku byłam też na czuwaniu nocnym i mszy z papieżem Franciszkiem na Błoniach, ale tutaj w innym kraju to zawsze jest coś innego, inne przeżycie, takie bardziej można poczuć też tą atmosferę, jak się jest zanurzonym przez kilka dni w tym i jeszcze ugoszczonym przez rodziny też tam na miejscu. To jest niesamowite, że ktoś otwiera dla nas swój dom albo poświęca nam swój czas, otwiera nam swoje serce i już do końca życia zostaje, zajmuje jakiś fragment naszych wspomnień i naszego serca. Więc to jest bardzo wspaniała rzecz.
Wspomniałaś, że właśnie byliście u rodzin, tak, że te Światowe Dni Młodzieży miały też takie znamie gościny u rodzin i bycia z nimi. Co szczególnego zapamiętasz właśnie z tegorocznych Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie?
Na pewno łzy szczęścia tych ludzi, którzy, tych pań w szczególności, z którymi rozmawiałam, to, że mówili, że nasza msza jest taka bardzo głęboka i wiele im dała, chociaż nawet nie rozumieli jej treści tak naprawdę, ale to, jak się modlimy i jaką mamy postawę, bardzo je też budowało. I to, że w tak krótkim czasie właśnie można się tak poczuć blisko z kimś, kto jest w zasadzie z drugiego końca świata tak naprawdę. I to na pewno jest dla mnie wspaniałe i ta możliwość próbowania komunikowania się w danym języku, w języku danego miejsca. To było dla mnie super, na przykład rozmowa na plaży z dziewczynką po portugalsku. <laughs> Chociaż nie umiem portugalskiego, ale próbowałam się jej pytać o różne rzeczy. I razem z innymi też budowaliśmy zamek z piasku i ona nam też pomagała. I to było bardzo urocze. I pierwszy raz byliśmy nad oceanem, więc to naprawdę niesamowite. To będzie niesamowite wspomnienie.
Super, bardzo Ci dziękuję.